W studiu telewizji Skorpion witam Państwa Sławomir Kaczyński, a moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Roman Szmyt, prezes Stowarzyszenia Wspierania Edukacji i Rynku Pracy w Łomży, a także członek Powiatowej Rady Zatrudnienia. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam Państwa, witam Panie redaktorze. Pragnę tylko zwrócić uwagę, że kadencja Rady niedawno się zakończyła i nie mamy jeszcze powołań na nową Radę, w związku z tym jestem dzisiaj tutaj jako były członek Powiatowej Rady Zatrudnienia.
Świetnie, jesteśmy dzięki temu bardziej na bieżąco, ale dzięki temu, że były i wieloletni z pańskiego doświadczenia i wiedzy o lokalnym rynku pracy chcielibyśmy dzisiaj skorzystać. I tematem, jaki zaplanowaliśmy wspólnie na dzisiejszy dzień, jest chyba bardzo ważki społecznie temat szans absolwentów łomżyńskich szkół ponadgimnazjalnych na lokalnym, współczesnym rynku pracy. Jakie to są szanse?
Panie redaktorze, po pierwsze chciałbym odnieść się do takiego sformułowania, które dość często dzisiaj się powtarza, ale jak wydaje mi się bez pewnej refleksji. Bo co to znaczy dzisiaj lokalny rynek pracy? Niektórzy uważają, że lokalnym rynkiem pracy to jest Łomża, powiat łomżyński, a więc ten teren skupiony wokół Łomży, i uważają, że absolwenci łomżyńskich szkół powinni tutaj trafiać do pracy, tutaj powinni być zatrudnieni. Ja prezentuję inny pogląd. Uważam, że dzisiaj mówienie o lokalnym rynku pracy jest pewnym przewartościowaniem. Dlatego, że rynek pracy mamy otwarty. Rynek pracy to dzisiaj nie tylko Łomża, to nie tylko Województwo Podlaskie, ale to także Polska i Unia Europejska. Nie możemy zamykać się tylko i wyłącznie w kształceniu, biorąc orientację na ten rynek lokalny, o którym tutaj mówimy. W moim przekonaniu, zresztą taką także forsowałem i starałem się utrwalać taki sposób myślenia, że wśród członków Powiatowej Rady Zatrudnienia, że dzisiaj kształcenie tylko i wyłącznie na potrzeby lokalnego rynku pracy po prostu nie ma żadnego sensu. Bo gdybyśmy tym kryterium chcieli oceniać możliwości zatrudnienia absolwentów miejscowych szkół ponadgimnazjalnych, a nawet szkół wyższych, to okazuje się, że nie ma dla nich w ogóle miejsca pracy. Dzisiaj mamy taką sytuację w Powiatowym Urzędzie Pracy, z tych danych, które otrzymałem ostatnio, że mamy 17% bezrobocie ponad już, że mamy bardzo dużą grupę absolwentów, którzy są zarejestrowani jako osoby bezrobotne i są to właściwie absolwenci różnych szkół. Są to zarówno absolwenci liceów ogólnokształcących, których jest szczególnie dużo, są to absolwenci techników, ale także zasadniczych szkół zawodowych. Jednak z opinii i obserwacji pracowników Powiatowego Urzędu Pracy wynika, że najczęściej zatrudnienie znajdują jednak absolwenci szkół zawodowych. Ale pojawiła się taka nowa kategoria wśród bezrobotnych absolwentów, Nazwijmy ją umownie, że są to absolwenci bez kwalifikacji. Są to osoby, które ukończyły zasadniczą szkołę zawodową i ukończyły technikum, natomiast nie zdały egzaminów zawodowych. I to jest nowa jakość, powiedziałbym, wśród osób bezrobotnych zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy, dlatego że te osoby formalnie mają wykształcenie zawodowe czy średnie, natomiast nie posiadają kwalifikacji do tego, żeby pracować w zawodzie, ponieważ nie zdały egzaminu zawodowego.
To samo może dotyczyć absolwentów liceów ogólnokształcących, które dają określony poziom wykształcenia, natomiast nie dają kwalifikacji zawodowych, a tych liceów w Łomży nie brakuje.
Liceów mamy za dużo. Ja od dawna o tym mówię, bo mamy 7 liceów ogólnokształcących tylko samorządowych. Oprócz tego mamy również licea społeczne, bodajże 3. To był błąd, który popełniono w latach minionych. Oczywiście absolwenci liceów ogólnokształcących traktowani są przede wszystkim jako potencjalni kandydaci na studia, a więc do kształcenia się na poziomie wyższym. Tylko ze statystyk wynika, że znaczna część, po pierwsze, absolwentów liceów ogólnokształcących, duża grupa nie zdaje matury bądź nie przystępuje do matury, że znaczna część tych, którzy maturę zdało, nie kształci się dalej. A więc jest to znacząca grupa, która nie ma absolutnie żadnych kwalifikacji do pracy zawodowej. I to jest problem. To jest problem dla pracodawców, to jest problem przede wszystkim dla tych młodych ludzi, którzy kończyli studia. Pragnę zwrócić uwagę, że mamy w Łomży w tej chwili 4 wyższe uczelnie, z tego dwie znaczące w regionie, to jest Wyższa Szkoła Agrobiznesu i Państwowa Wyższa Szkoła Informatyki i Przedsiębiorczości, które także kształcą w kierunkach, nazwijmy to, technicznych. A więc absolwenci tych studiów powinni także znaleźć zatrudnienie w naszym regionie. I jest tu problem, ponieważ absolwenci ci pojawiają się także na listach bezrobotnych w dość znacznych liczbach.
Poszerzył Pan temat rynku pracy, mówiąc, że poczynając od miasta Łomża przez powiat, województwo, kraj, aż po Unię Europejską, czego w zasobach ludzkich poszukują kraje unijne w Polsce?
No, <laughs> można powiedzieć, że poszukują taniej siły roboczej, a więc osób, które posiadają wysokie kwalifikacje, ale jednocześnie są tańszymi pracownikami od tych, którzy są na rynku lokalnym, czyli gdzieś tam w Londynie, w Niemczech czy w innych państwach. Ostatnio bardzo się okazuje popularną jest Szwajcaria, gdzie bardzo dużo Polaków wyjeżdża do pracy, ale są to stanowiska pracy dla osób wysoce kwalifikowanych w obsłudze turystów, a więc muszą posiadać dużą znajomość języków obcych i tak dalej.
No, jesteśmy w tej sytuacji, że póki co jesteśmy dostarczycielem siły roboczej, tańszej, ale wysoko wykwalifikowanej dla państw tak zwanej starej Unii, co samo w sobie może nie jest złym, dlatego że ci ludzie nie znajdują miejsca pracy tutaj u nas, bo nie ma tych miejsc pracy. Natomiast tam otrzymują wynagrodzenie, które trafia w jakimś sensie tutaj bądź do rodziny, bądź jest to jakaś lokata na przyszłość. Z tego problemu bym nie robił. Natomiast problem w moim przekonaniu jest w tym, że ta struktura kształcenia dzisiaj w Polsce jest w ogóle jakaś taka dziwna. Ja bym powiedział generalnie tak, że reforma oświaty, która została dokonana w połowie lat 90., była reformą nieprzemyślaną. Ona spowodowała, bo takie było założenie, że każdy Polak będzie miał wykształcenie średnie, czyli wykształcenie w domyśle ogólnokształcące głównie, bo nie zwrócono uwagi, że wykształcenie średnie to także technika. Natomiast jakby kształcenie zawodowe zostało postawione w drugim rzędzie. Zostało w znacznym stopniu uszczuplone, między innymi poprzez to, że tam nie trafiły środki finansowe na nowoczesną bazę kształceniową. Warsztaty praktycznie w większości szkół, tam gdzie jeszcze się ostały, to są maszyny, urządzenia z lat 70., a często jeszcze wcześniejsze. Dlatego też ma duże znaczenie w kształceniu zawodowym, ażeby blisko współpracować z pracodawcami. Dlatego, że oni posiadają bardzo nowoczesną często bazę do kształcenia, ponieważ muszą nadążać za trendami rynkowymi. Muszą się doposażyć w nowoczesne maszyny, nowoczesne obrabiarki i tam praktyczne kształcenie młodych ludzi ma największy sens na dzień dzisiejszy. Reforma oświaty spowodowała również to, że zachwiane zostały proporcje w ogóle jakiekolwiek w kształceniu. Mamy bardzo dużą grupę absolwentów liceów ogólnokształcących, o których mówiliśmy, ale mamy także najwyższy w Europie wskaźnik skolaryzacji. To znaczy, że absolwenci szkół średnich w tej chwili stanowią bardzo dużą grupę studentów. W Polsce mamy około 1 700 000 studentów aktualnie, natomiast uczniów szkół zawodowych i technicznych na poziomie szkoły ponadgimnazjalnej jest około 700 tysięcy. To oznacza, że ponad dwóch absolwentów szkół wyższych przypada na jednego absolwenta szkoły zawodowej technicznej. Jak to się ma do gospodarki, jak to się ma do rynku, tego nikt nie potrafi dzisiaj powiedzieć. Sądzę, że jest to wynik tego, że oświata, kształcenie została jakby rzucona na wolny rynek i państwo Zrezygnowało jakby z kształtowania polityki oświatowej. Przerzuciło na samorządy odpowiedzialność za kształcenie do poziomu szkoły ponadgimnazjalnej. Ograniczyło w moim przekonaniu znacznie środki finansowe, zostawiając samorządy w bardzo trudnej sytuacji. A dzisiaj, kiedy mamy niż demograficzny, kiedy mamy stare jeszcze układy płacowe związane z kartą nauczycielską, problemy samorządów są naprawdę ogromne. Ja to rozumiem. Państwo powinno wrócić na taką drogę, ażeby w sposób bardziej zdecydowany uczestniczyć w tym systemie oświatowym. Zarówno w sposób organizacyjny, jak i też w przygotowaniu pewnych programów perspektywicznych, bo dzisiaj tak na dobrą sprawę nie ma żadnego takiego projektu, który byłby realizowany w skali kraju i żeby miał jakąś perspektywę, nie wiem, 10, 15, 20 lat. Często są to decyzje przypadkowe, nieprzemyślane. Oczywiście moglibyśmy dyskutować na ten temat jeszcze szeroko, ale nie w tym jest problem. Uważam, że w reformie oświatowej popełniono kardynalne błędy. Jednym z nich to właśnie zaniedbania w zakresie szkolnictwa zawodowego. Dzisiaj próbuje się to nieco zmieniać, ale są to bardzo bardziej zmiany, powiedziałbym, programowe, aniżeli organizacyjne i finansowe, bo to się musi wiązać po prostu z bardzo dużymi nakładami na kształcenie zawodowe po to, żeby poziom tego kształcenia był wysoki.
Niewłaściwa polityka państwa w zakresie finansowania oświaty oznacza mniej środków w samorządzie, gorszą sytuację szkół. Stąd pojawiają się pewnie szkoły społeczne, gdzie organami prowadzącymi są inne podmioty niż samorząd terytorialny. Do takich należy również stowarzyszenie, którym pan kieruje. Jak stowarzyszenie stara się zapełnić tę lukę w kształceniu, zwłaszcza zawodowym, bo wiem, że to jest priorytetowe działanie stowarzyszenia w dziedzinie prowadzenia szkół dla młodzieży. I jak to ma się do zapotrzebowania rynku pracy?
Stowarzyszenie swoją pierwszą szkołę w Łomży powołało w 1997 roku i była to szkoła zasadnicza, zawodowa. Od tego momentu powstało kilka innych również szkół w Zambrowie, w Wasilkowie, w Siemiatyczach. Są to głównie szkoły zawodowe, ale oprócz tego prowadzimy także gimnazja z klasami przyuczającymi do zawodu. Właśnie wówczas, w końcu lat 90. zauważyliśmy, kiedy rozpoczęła się reforma oświatowa, że szkolnictwo zawodowe zostało zepchnięte jakby na drugi plan.
I stąd to nasze zainteresowanie kształceniem zawodowym. Od samego początku postanowiliśmy, że w tym zakresie będziemy współpracować z przedsiębiorcami, z osobami, które prowadzą działalność gospodarczą i młodzież naszych szkół tam odbywa praktyczną naukę zawodu. Ten model nam się sprawdził. On funkcjonuje już, jak powiedziałem, od 1997 roku i chcemy go kontynuować i poszerzać. Uważamy, że jest bardzo dobry klimat na dzień dzisiejszy do tego, ażeby coraz więcej młodzieży z tej formy kształcenia zawodowego skorzystało. On po pierwsze zapewnia dobre przygotowanie do egzaminów zawodowych, ponieważ praktyczna nauka zawodu w nowocześnie wyposażonych zakładach, z którymi współpracujemy, daje taką gwarancję. Oczywiście daje gwarancję tym, którzy chcą się uczyć, bo jak wszędzie są i tacy, którzy po prostu mają problem z nauką. Ale zdecydowana większość naszej młodzieży zdaje egzaminy zawodowe, a więc to świadczy o tym, że właściwie przygotowana jest do wykonywania zawodu w okresie późniejszym. Według naszych badań i takich, które robiliśmy, wynika, że zdecydowana część absolwentów naszych szkół, tych, którzy zdali egzaminy zawodowe, podejmuje pracę. A więc nie są to osoby, które w sposób masowy zasilają listy bezrobotnych. Bardzo często znajdują zatrudnienie także w tych zakładach, w których pobierali naukę, bo jeśli okażą się zdolnymi rzemieślnikami, majstrami, mechanikami, to pracodawcy chętnie ich zatrudniają u siebie w zakładzie. Chcielibyśmy ten typ szkoły jakby rozszerzać i chcielibyśmy umacniać. Daje on gwarancję dobrego przygotowania zawodowego.
Może powiedzmy w takim razie o tym, w jakich zawodach, usługach, produkcji, bieżącym funkcjonowaniu rynku kształcą szkoły, którymi zawiaduje stowarzyszenie.
Może rozpocznę od tego zawodu, w którym my sami kształcimy, ponieważ mamy swoje salony fryzjerskie i młodzież w nich odbywa praktyczną naukę zawodu. W Łomży mamy taki salon na ulicy Wojska Polskiego 159. Tam jest to normalnie funkcjonujący zakład fryzjerski, w którym panie przyjmują klientów, a młodzież tam nabywa umiejętności i kształci się w tym zawodzie. Jest to dość liczna grupa i chcę powiedzieć, że to już chyba jest ósmy rok, kiedy prowadzimy kształcenie w tym zawodzie i on nam się bardzo dobrze sprawdził. Wiemy, że wielu naszych absolwentów podjęło pracę, mają także swoje w tej chwili już zakłady i są dobrymi fachowcami. Takimi zawodami, które są bardzo chętnie u nas przez młodzież Przyjmowane, to na pewno mechanik samochodowy, wszystko co związane z samochodami, mamy tutaj sporo chętnych. Ten sektor usług się bardzo rozwinął. Warsztaty łomżyńskie są w tej chwili już bardzo nowoczesne i posiadają bardzo dobre wyposażenie. Mamy także u nas przedstawicieli gastronomii, mamy kucharzy, mamy także dużą grupę stolarzy, która to grupa jest tradycyjnie w Łomży bardzo silna, chociaż nie mamy już zespołu szkół drzewnych praktycznie. Natomiast mamy sporą grupę młodzieży, która w tym zawodzie się uczy. Z zawodów, które jeszcze młodzież chętnie, to są, które chętnie się uczy, to są na przykład sprzedawcy. Ale mamy pewien paradoks tutaj w Łomży, że mamy coraz więcej, nie tylko z naszej szkoły, absolwentów w tym zawodzie, ale notujemy także w Urzędzie Pracy dość dużą grupę bezrobotnych właśnie sprzedawców, absolwentów, którzy nie znajdują zatrudnienia, a mimo że powstało w ostatnim okresie bardzo dużo różnych sklepów dyskontowych, sieciowych, teraz przygotowuje się otwarcie galerii, jest to dla mnie trochę takie niezrozumiałe zjawisko, dlaczego ta młodzież nie trafia do zawodu, w którym się uczyła. Nie wiem, być może, że nie chce w tym zawodzie pracować, ale to wymaga jakiegoś badania.
Być może są to również subiektywne uwarunkowania poszczególnych pracodawców, którzy często mają w rodzinie absolwentów zupełnie innych kierunków. Z mojej praktyki wśród moich bliskich znajomych na przykład wiem, że ratownicy medyczni sprzedają kredyty w bankach i tak dalej, więc ta praca daleka od uzyskanego zawodu czy specjalności jest jedyną szansą na pozostanie w domu z rodziną i tak dalej. Z tego co wiem, reforma oświaty, która w tym roku szkolnym od września weszła, rozszerza jak gdyby możliwości kształcenia. Sam fakt, że szkoła nie musi mieć warunków warsztatowych, tylko współpracować, jak pan już wcześniej powiedział, z pracodawcami spełniającymi oczywiście pewne kryteria, decyduje o tym, że praktycznie nie ma ograniczeń co do katalogu zawodów, który możemy oferować absolwentów gimnazjów, kiedy przychodzą do szkoły zawodowej. Czy mam rację?
Tak, ma pan rację, tutaj nie ma takiego ograniczenia, dlatego też my w tej chwili współpracujemy, z tego co pamiętam, z grupą około 60 pracodawców. Oczywiście mówię o tych wszystkich szkołach, które wymieniałem wcześniej. Są to bardzo różne zawody. Często jest tak, że tylko jeden uczeń w jakimś zawodzie gdzieś się uczy i pobiera praktyczną naukę zawodu rzemieślnika, co nie jest niczym dziwnym, ponieważ część zawodów jest już w tej chwili, powiedziałbym, takimi znikającymi zawodami. Zresztą niesłusznie, bo Myślę, że niedługo one będą poszukiwani. Dlatego też tu jest inny problem. Problem polega na tym, że uczniowie naszych szkół muszą również ukończyć w trakcie nauki, w każdym roku nauki, kurs przedmiotów zawodowych. Ten kurs trwa gdzieś około 140 godzin i najczęściej są to organizowane przez specjalistyczne ośrodki w tym zakresie i tam młodzież jest wysyłana. I bywa czasami tak, że bardzo trudno jest znaleźć taki ośrodek dla takich bardzo, powiedziałbym, małych grup zawodowych. No, szukamy po całej Polsce, bo bywa tak, że nasi uczniowie wyjeżdżają do Szczecina, wyjeżdżają gdzieś tam do Elbląga czy w inne rejony Polski, ale staramy się zapewnić młodzieży, żeby mogła ten kurs odbyć i żeby mogła kontynuować szkołę zarówno w sensie przedmiotów ogólnych, jak i też przygotowania zawodowego. Ale chciałbym jeszcze tutaj na jeden moment zwrócić uwagę, że od 1 września mamy inną sytuację, jeśli chodzi o egzaminy zawodowe. Dzisiaj od tego roku już zmienia się system i nie będziemy jakby zdawać egzaminu zawodowego, natomiast będziemy zdobywać kwalifikacje. To oznacza, że uczeń szkoły zawodowej, uczeń technikum będzie musiał zdać egzamin zewnętrzny w zakresie uzyskania określonych kwalifikacji. Często bywa tak, może tak być, że w trakcie nauki będzie musiał zdawać więcej niż jeden egzamin kwalifikacyjny. To ma służyć temu, ażeby poszerzać jakby umiejętności młodzieży, że ktoś, kto kończy szkołę zawodową, żeby miał tych kwalifikacji więcej, żeby nie był związany jakby tylko z wąskim swoim jednym zawodem. I tutaj pojawia się także ten problem, o którym wcześniej mówiliśmy, że dzisiaj każdy absolwent szkoły ponadgimnazjalnej musi być przygotowany do tego, że w przyszłości będzie zmieniał kilka razy pracę w życiu. Bo nie będzie tak, że będzie, no oczywiście może tak się zdarzyć, że będzie całe życie tylko i wyłącznie mechanikiem samochodowym, ale może się zdarzyć tak, że nie będzie miejsca na tym rynku dla tej osoby, natomiast będą oferty z innych zawodach i trzeba będzie się przekwalifikować. Takie możliwości będą dawały kursy kwalifikacyjne, które będą organizowane, już są w tej chwili organizowane, głównie dla absolwentów szkół średnich. Tam na tych kursach młodzież będzie mogła zdobywać różne kwalifikacje dodatkowe, które będzie chciała po prostu. Jest to także szansa dla tych absolwentów liceów ogólnokształcących, którzy nie mają żadnego zawodu, nie zdali matury i szukają rozwiązania. My takie kursy również będziemy od tego roku oświatowego będziemy organizowali. Chcemy z tą ofertą także wyjść na rynek łomżyński, nie tylko łomżyński, bo jest to szansa dla osób, które tych kwalifikacji nie mają.
Czyli jeśli ktoś już popełnił błąd i nie miał do końca pewności, jaka jest, czy winna być jego droga życiowa, zawodowa, ma szansę jeszcze dzięki takim dodatkowym kursom, które również stowarzyszenie prowadzi, jako absolwent na przykład liceum ogólnokształcącego, ukierunkować się w życiu.
Na szczęście nasz system oświatowy jest tak skonstruowany, że na żadnym etapie nauczania nie zamyka możliwości kształcenia się dalej. I to jest chyba największą jakby zaletą tego systemu. Natomiast ja bym zachęcał młodych ludzi, tych szczególnie, którzy kończą w roku bieżącym szkoły gimnazjalne, żeby zastanowili się nad swoją jakby ścieżką kariery zawodowej. Wspólnie z rodzicami. My zapraszamy również do siebie na rozmowę z naszymi doradcami zawodowymi, z naszymi pedagogami, ponieważ w naszym przekonaniu dla młodzieży, która nie chce na przykład w przyszłości studiować, czy nie chce, czy nie zamierza podnosić kwalifikacji na poziomie wyższym po szkole licealnej, proponujemy inną ścieżkę zawodową. Proponujemy, ażeby rozpoczęli swoją naukę od szkoły zawodowej, zasadniczej szkoły zawodowej, od wyboru zawodu, który go interesuje, który po prostu chciałby w życiu uprawiać, chciał wykonywać. I ukończenie zasadniczej szkoły zawodowej daje jeden podstawowy argument. Ma się zawód, a więc jest się już na rynku pracy wyposażony w umiejętności i wiedzę, która umożliwia podjęcie pracy zawodowej. Ale także umożliwia kontynuowanie nauki w szkole średniej, zdanie matury także potem, a także naukę na studiach wyższych, jeśli ktoś miałby taką ochotę. Dzisiaj mamy często tak, że młody człowiek idzie do liceum i po roku nauki stwierdza, że ta szkoła no, nie jest dla niego, że on po prostu nie spełnia jakby czy jego aspiracjom, czy umiejętnościom, czy wiedzy. I bywa tak, że przychodzą do nas uczniowie z liceów ogólnokształcących, którzy po roku nauki w liceum chcą przyjść do szkoły zawodowej. I tutaj często pojawiają się problemy, ponieważ my mamy podpisane umowy z pracodawcami i często bywa tak, że te osoby już nie spełniają jakby warunków do tego, żeby wrócić na ścieżkę kształcenia zawodowego. Oczywiście staramy się pomóc tym wszystkim, którzy głównie nie ukończyli 18 roku życia, bo o takiej młodzieży tutaj mówię, bo ta młodzież kwalifikuje się do szkoły w trybie dziennym, a więc kształcenia, nazwijmy to w takim charakterze szkoły młodzieżowej.
Dlatego też decyzja o nauce po ukończonym gimnazjum jest w moim przekonaniu najważniejszą decyzją w życiu. Tutaj bowiem kształtują się jakby ścieżki kariery, rozwoju zawodowego młodego człowieka. Bardzo wiele zależy od rodziców, od nauczycieli, od pedagogów, także w gimnazjum. Ponieważ oni powinni jakby już na tym etapie nauki w szkole gimnazjalnej próbować no, przygotować tę młodzież do dalszej nauki, w jakim charakterze, w jakim kierunku. Nie ulegać modom na kształcenie w liceum ogólnokształcącym, a po prostu bardzo praktycznie podejść do późniejszego życia tych młodych ludzi.
I tu powiało optymizmem. Niestety zegar w studiu pokazuje, że powinniśmy kończyć tę rozmowę. Wszystkich zainteresowanych kształceniem zawodowym możemy zaprosić do szkoły, która się mieści gdzie?
Mieści się w Łomży, na ulicy Wojska Polskiego 113. Jest to zespół szkół imieniem Stanisława Staszica. Zapraszam serdecznie i dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję za rozmowę.